Jeden człowiek. Jedno konto. sto tysięcy F C Points i jeden cel. Karta Toty. Jedziemy. Dzień dobry, nadszedł dzień dzisiejszy, ja nazywam się John i dzisiaj otworzę paczki o wartości stu tysięcy F C Points na napastników Toty. Oczywiście będę te paczki wzmacniał swoimi niewymiennymi, uzbieranymi wcześniej, dlatego mam nadzieję, że dzisiaj zaszczyci nas albo jeden z zawodników, albo jedna z zawodniczek, albo ikona Toty. Mam nadzieję, że będziecie w tej przygodzie ze mną. Już teraz zachęcam was do subskrybowania tego kanału, do pozostawienia komentarza. Jestem szalenie ciekaw, jak myślicie, ile kart Toty dzisiaj trafię. Oczywiście musicie ten komentarz napisać, zanim zacznę otwierać, ale będę wam ufał, że nie oglądaliście całego materiału i po prostu swoją pierwszą myśl napiszecie właśnie w tym momencie tego filmu. Nie ma co przedłużać, emocje już we mnie mocno wzbierają, więc przechodzę do otwierania paczek. Pamiętajcie, robię to po to, żebyście wy nie musieli tego robić. Przynajmniej tak sobie to tłumaczę. Dochodzi dziewiętnasta, nie wiem, czy już doszła. W każdym razie jestem przygotowany, zwarty i gotowy. To w sklepie. Nie, to jeszcze nie dziewiętnasta. Szlak. Spóźniłem się. Znaczy, za wcześnie jestem. Już język się plącze. Ale to Toty czeka. Ono tam się czai. Co to jest? To nowa paczka zaopatrzenia? <laughs> Zaczyna się. Dobra. Let's go. dziesięć monet. Ach, to nie będzie Toty. Dobra. Trzeba zacząć z przytupem. Paczka piłkarza do wyboru osiemdziesiąt siedem plus. To jest wymienne. tysiąc. Courtois. Wyżej oceniony. A i na złoto się to pali. A, zaliczyliśmy downgrade. To jest nie do końca to, o co nam chodziło. Ale spokojnie, spokojnie. To na pewno będzie ten pik. Aj, Diani. Odegaard. Wygrałeś z koleżanką. Próbujemy. Zoma. Renard. Są to wysokie overalle, no ale one musiały takie być. To jest w końcu pik osiemdziesiąt siedem plus. Czy będą tutaj niebieskie poświaty? No na razie ich nie ma. Znowu Odegaard. To mamy tutaj dalej. Paczkę dziesięciu kart linii ataku. Mam trzy takie. Let's go. Jak to?
Ach, to się dzieje, to jest Inform. Na pierwszy ogień idzie Inform, N K, napastniczka w zasadzie. Nie jest to karta Toty, ale cóż, to są pierwsze śliwki, robaczywki, Hegerberg oraz Monday, chociaż jest Friday. Nie traćmy nadziei. To jest maraton, nie sprint. Muszę się na to przygotować. Ach. Linia ataku. Kto tym razem? Portugalczyk z Ligi Saudyjskiej. Czyżby to był dwunasty zawodnik potencjalny? Czyli Cristiano Ronaldo? No tak. Cóż, uważam, że powinien to być Wirtz ostatecznie, no ale obawiam się, że zobaczymy w niebieskiej odsłonie Portugalczyka. Ostatnia paczka linii ataku. I też bez niebieskiego koloru. Ale tym razem jest to Anglik z Premier League na lewym skrzydle. Czy to będzie zawodnik? Tak, to będzie Jack. Welcome. Jack Grealish Toty. Nie wiem, czy dożyje takiego wydarzenia. Szukamy kolejnych ofiar. O! Kolejne piki. Sommer. Bruno. Gündogan. Odegaard. No i Odegaard wygrywa po raz kolejny, chyba już trzeci podczas tego openingu. Jedną otworzymy. Inform. Biało-czarno, bramkarz z Premier League. No nie mów, że się zacięłaś. Ech. Game. Nie można sobie za F C Points wykupić wyższego miejsca w kolejce? To było dobre. Mogliby tak zrobić. Fajnie, że napisali wierszem. Przy bramkach wejściowych jest teraz sporo ludzi, ale nie martw się, wkrótce będziesz na stadionie. Ta. Przecież co roku wiedzą, że tak będzie o dziewiętnastej, że się pół świata rzuci, nawet ci, którzy w tą grę nie grają, z ciekawości wejdą. Przecież wiedzą. Za każdym razem tak jest.
Five minutes later. Ten seconds later. Much, much, much later.
One
Twenty minutes later.
For God's sake. Dlaczego to tyle trwa? Jezu. Dobra. Come on. Come on, man. No fajnie, że dostępne, tylko w tej grze się nie da nic otworzyć. Na ten moment. Dosyć okularów nie przynoszą mi szczęścia. O. Nie mam nawet walkoutu z tego. O. Jest przynajmniej walkout. Brazylia, S O, Premier League, Gabriel. Czy to ty, piłkarzu Arsenalu? Tak, to ty. Dobra. Not bad at all. Ale to wciąż nie karta toty. Come on. Ach. Znowu trzeba się zadowolić tym, że mamy walkout, tym razem z Ligue jeden i to będzie Gianluigi Donnarumma. Człowiek z blizną tak zwany. I towarzyszy mu w tym wszystkim pani Hegerberg, bo jakżeby inaczej mogło być. Inform. S O, Hiszpania, Liga F i czy to będzie F C Barcelona? Duża szansa, że tak. Tak, to jest F C Barcelona i mamy do czynienia z panią Mapi Leon, która się tutaj zgrała z Xavim Simonsem, piłkarzem Lipska. Ale procenty mamy naprawdę niewielkie. W każdym przypadku to jest poniżej jednego procenta, jeżeli chodzi o trafienie karty Toty. Otwórzmy jedną dla testu. Nope. Kurczę, wszędzie jest poniżej jednego procenta. Jak tu trafić? No nie da się. Zaryzykujmy jeszcze z tą paczką. Została jedna, aż głupio ją zostawić. Oj, ładuje się. Boom. Ederson. Not bad. Endler. Na razie bramkarzami to stoi. Jest taka, Reiten. Eee, może ta? Nope. Nawet walkoutu tutaj nie ma. Dobra, mamy jeszcze taką paczkę, w której mamy nawet powiedziane, że mamy jeden procent na ikonę drużyny roku, czyli to więcej niż mniej niż jeden. O ile dobrze o tym myślę. O, jest zimowa karta wieloznaczna. Kto by pomyślał? Na S P O z Francji. Hmm, któż to może być? Pani Tini? Ale za nią chowa się nie kto inny jak Hadji. Witaj w zespole po raz kolejny. Ale mam jeszcze jedną taką paczkę, ja ją zaryzykuję. Zaświeć się! Znowu zimowo. S P.
O Boże, to będzie Ødegaard. Bo któż by inny mógłby być z Norwegii na S P? A towarzyszyć mu będzie Dirk Kuyt. Paczka przełomu Deluxe osiemdziesiąt siedem plus. Let's go! Kobieta, ale nie Hansen, ani nie Sofia Smith, która wygląda bardzo dobrze, powiem wam szczerze. To jest prawdopodobnie zawodniczka dla mój atak, a tutaj Patri, również kulturalnie, i Jude Bellingham. Nice foda. Kolejna paczka. Co się dzieje? Co się dzieje tutaj? Tutaj jest Kevin De Bruyne, ale kto jest obok niego? Kto jest obok niego? Ikona Toty to jest. To jest ikona, bo widzę biały. Ale kto? Ale kto? Ronald. Mogłeś być Pele, ale ja nie będę narzekał. To jest wciąż karta Toty. I to pierwsza, i to trafiona. No okej, znaczy okej. Może on ma jakieś alternatywne pozycje i będziemy mogli go wykorzystać na przykład na środku pola. To byłby nie głupi pomysł, prawda? Let's go! Cyk. Co ty tam masz? Czy ty w ogóle schodzisz za jakiś pieniądz jeszcze? Kurczę, jeszcze schodzi. Nie zatrzymujemy się. To oddało. No ale dwa razy z rzędu nie odda. No ale mamy dalej walkouty. Mamy S P D K Shaka Makafon, to prawdopodobnie będzie. Okej. Bayer Leverkusen. A obok niego w podwójnym walkoucie Katoto. No bo Katoto trzeba trafić raz na każdy opening. Z tym się fundamentalnie zgadzam. Dobrze. Jedna karta jest. To prawda najtańsza, ale wciąż liczy się. Teraz, zaraz będziemy mieli godzinę dwudziestą i być może w sklepie pojawią się kolejne wymyślne paczki, albo się nie pojawią i wtedy trzeba będzie czekać na godzinę dwudziestą pierwszą. Sam nie wiem, ale jestem bardzo ciekawy. Dowiem się. Minęła dwudziesta. To w sklepie. Aktualizacja trwa. Boom. Okej, tutaj nic. A w limitach globalnych pojawiła się paczka piętnastu rzadkich kart piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. A w szansach? Wciąż kiepsko. Szanse są tutaj naprawdę złe. Ale przetestujemy to. Inform na początek. Napastnik angielski z Bundesligi. No to jest tylko jeden zawodnik, który może tutaj pasować i będzie to potężny Harvey Kane. Czemu ja powiedziałem na niego Harvey, jak to jest Harry? Nieistotne. Mamy też Monday w piątek. Może podkusimy los raz jeszcze. Cóż, pojedynczy? Eee, kiepsko.
Ech. Ciężko, ciężko. P O, Trent. Trent, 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 Trent. Być może przyszły piłkarz Realu Madryt do nas dołącza. No ale aktualny piłkarz Liverpoolu, a obok niego Rodrigo. Czyli być może będą wspólnie sobie tak piłeczkę niedługo kopać. Sezonowa paczka zaopatrzenia. Czy my tego chcemy? Nie, ale zrobimy to. Nie chcieliśmy tego. Ale mamy walkout, S P, Szkocja, Liga Angielska kobieca, Arsenal. Wiemy, kto to będzie. Niewielka pani Little. Jesteśmy mniej więcej w połowie drogi. Można było powiedzieć prawie dokładnie w połowie drogi. Jak dotąd te pięćdziesiąt tysięcy F C Pointsów przyniosły nam jedną kartę ikony Toty. Najtańszą, ale wymienną. To zawsze sporo zmienia. Zobaczymy, jak będzie dalej. Próbujemy jeszcze dwie paczki za dwa tysiące F C Pointsów. Rzadcy. Dużo skrótów tutaj. Nie będę jej czytał, ja ją po prostu otworzę. Walkout. Bramkarz. Ederson. To musi być on. To musi być on i to jest on. Czemu nie pomyślałem o Alisonie? Nie mam pojęcia. No ale mamy Edersona. Samotnego. Nikt z nim nie wyszedł do walkoutu, szkoda. No dobra. Ostatnia paczka, duża, w której mamy walkout i w której mamy panią napastnik i to chyba będzie Pop. Bo jeżeli walkout z Niemiec kobiecy, no to to musi być Pop. Wolfsburg, wszystko się zgadza. Dobra, myślę, że musimy się nastawić na to, że paczki piętnastu rzadkich kart piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus oddadzą bardziej niż paczka dwudziestu pięciu kart piłkarskich osiemdziesiąt plus. To jest co prawda niewymienne, ale w tym może być sekret. Walkout, napastnik, Ewa Pajor. Szkoda, że bez toty w tym roku, ale w następnym. Wszystko do zrobienia, F K, ja trzymam kciuki. Wszystkie są wymienne. Ja już gotuje mi się mózg. To pewnie przez te serwery. Małe te szanse na toty. To trzeba mieć farta na twardy, żeby trafić. Mniej niż jeden procent. Macie więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent na to, że nie traficie karty toty. No ale takiego Emiliano Martineza to ja mogę sobie dwa razy z rzędu trafić. Ale z Kevinem De Bruynem Także wcale nie najgorzej. Pod kątem zbliżającego się S B C o Garetha Bale'a fodder się przyda i informy. Ale to nie koniec wrażeń, mamy jeszcze potężne piki, które są zbierane za postępy w sezonach. Lecę z pierwszym. Aj ciężko Mahrez, przymulony. Walsh też niezadowolona. No i Rurt. Lecimy z kolejnym. Lawrence. Modric. Stein. Oraz to jest pokaźniejsza karta, ale to tylko Bernardo Silva. Nie zrażamy się. Cancelo. Renard. Ciebie to by było lepiej trafić za dwa dni albo za cztery. Za cztery chyba. I Kobel. No, tendencja jest taka, bym powiedział, zwyżkująca. Jest jeszcze szansa. Renard. Saka. Aj. Ona bardzo chce być w moim klubie. Ter Stegen oraz Reiten. jeden z czterech. osiem sześć plus. Czy to będzie karta Toty? Nie, wi- nie widać tutaj karty Toty. Kontynuujemy nierówną walkę z losem. Tak to można określić. Mniej niż jeden procent. To naprawdę nie brzmi zbyt dobrze. Let's go. Ah. Walkout. Bramkarz. Emiliano. Come on, please. Tym razem nie Emiliano. Tym razem to będzie Bukayo Saka. Poznaję tą głowę. No a tutaj szok. Jednak Phil Foden. Hm. Są kolory. Jest więc Heroes. I to będzie holenderski zawodnik. Nie, nie, nie. To jest towarzyszący. A tak naprawdę Simons wyjdzie do pary z Sasic. Eee... Nie, te są lepsze. Te są zdecydowanie lepsze. Ja w nich widzę potencjał. Też one na razie nie widzą potencjału we mnie. Mam wrażenie, że to jest asymetryczna relacja. Come on! Inform. No ale dobrze, będziemy się przyzwyczajać do kart niezłotych, to wtedy będzie lepiej. Polka z Ligi F to może być tylko jedna zawodniczka i będzie to F K Pajor do spółki z Monday. Trzy poniedziałki już trafiłem w ten piątek. Jeszcze trzydzieści tysięcy F C Points do otwarcia. Mamy jak podjąć jakieś ryzyko? No, to jest mała szansa, ale dajmy jej szansę.
F K z kim? F K z kim? Z? Ja częściej trafiam ikony Toty niż Toty. <laughs> Eee. Eee. Dobre. No i cyk do klubu. Eee, dwie z rzędu nie polecą takie dobre. Dwie z rzędu to nie będzie to. Teraz będzie Lukita Modric. Kusi mnie, żeby dać szansę paczce pięćdziesiąt. osiemdziesiąt dwa plus. Ach, to był chyba błąd. Próbujmy. Ach, ciężko, bez walkoutu. Niezachęcająco. To jeszcze jedna, żeby się upewnić, że nie oddają. Nie oddają. Tandem. Ech. Tandem jest twardy. Prawy obrońca to jest chyba Carvajal, który wyjdzie w specjalnej wersji dopiero za kilka dni. No ale warto wiedzieć, że on się tam czai. Będę o tym pamiętał. I Robercik Lewandowski, czyli wspaniały duet z La Ligi. O, już teraz kuszę los strasznie. To nie może być tak, no nie odda z tej samej paczki dwa razy. To trzeba tak naprawdę rozrzucić. Nie mogę stawiać cały czas na tą samą kartę. To się tak łatwo nie wydarzy. Ojejku, mogłem dostać duplikat Kumana, to w ogóle byłoby... No nie byłoby straszne, bo wciąż to jest karta Toty, ale... Ale dobrze, że to był Cafu. Bardzo dobrze. Eee, walkout. Niemiecki. Ponownie pani Pop. Nie wiem, czy to jest panna, czy pani Pop. Let's go. Oj, tym razem bez walkoutu. osiemdziesiąt pięć Robertson. Uff. Leci mi tak dużo pań, ale Smith ani śladu. Zaryzykuję z jeszcze jedną paczką pięćdziesięciu kart. Maszyna losująca jednak nie jest zbyt dobra teraz dla mnie, ale Thibaut Courtois, no trzyma się mnie ta liga bardzo mocno. La Liga cały czas mi leci, czy to męska, czy żeńska, cały czas. Więc gdzie jest ta Hansen? Gdzie jest ten Mbappe? To jeszcze wymienne. Nie. N K. La Liga, Robercik Lewandowski. Będę tak naprzemiennie z tym tandemem otwierał chyba.
Ale na tym tandemie to też żeśmy sfarcili, bo tak naprawdę tam są dwie karty. Obie o cenie osiemdziesiąt sześć plus. Trafić tam kartę Toty czy ikonę Toty jest naprawdę trudno. Więc ja się nie dziwię, że to z bólem. Ach. Znowu walkout, znowu kobiecy. Tym razem znowu z ligi niemieckiej. I będzie to Oberstdorf. Tak się ta pani nazywała, z tego co kojarzę. Tak? Oberdorf. Oberstdorf to taka miejscowość, gdzie oddają skoki. <laughs> Może zaufam tej paczce paszportu. Przynajmniej jednej. Zróbmy to. Niepotrzebnie. Napastnik. La Liga. Czy to jest Antoine? To jest Antoine Griezmann. Zbliżamy się do końca tego openingu. Już w zasadzie witamy się z gąską, jeżeli chodzi o zakończenie. Na ostatniej prostej jeszcze Emiliano Martinez po raz chyba piąty. A on będzie w tej paczce z kimś, prawda? Nie, będzie sam. Bo rozbiegał się tak na prawo, na lewo, że w zasadzie dla nikogo innego nie ma tu już miejsca. No dajcie, że tak na grande finale, żeby hat-tricka bić. Nie. Chyba nie, chyba nie. Declan Rice tym razem. Inform. Monday. Nie wytrzymam kolejnego poniedziałku. Cztery poniedziałki w jeden piątek to za dużo. Ja już mam dość. Dobra, zostało nam sześć siedemset mniej więcej. To możemy jeszcze jedną taką. Mm. Tych wymiennych to one nie chcą lecieć. Niewymienne bardziej, ale te wymienne nie. Tutaj ewidentny opór materii się wydarza. To prawda, tutaj trafiliśmy bardzo, mimo wszystko, ciekawą kartę. W zeszłym roku uwielbiałem grać tą piłkarką, ale w tym, tym jakoś niezupełnie. Ech. Lewy pomocnik z Hiszpanii i Bundesligi to musi być w takim razie Grimaldo. Dobra, zostały nam jakieś trzy paczki do końca, w zależności od tego, jak ja to sobie podzielę. Pójdźmy w ten tandem. On, myślę, może oddać, ale nie tym razem. No czułem, że, że, że już nie będzie łatwo, ale... Hero. Może tym razem bardziej grywalny. Odegaard na pewno jest jedną z dwóch kart, które wyjdą w tym walkoucie, ale kto będzie mu towarzyszył? Czy będzie to może Lucio? Hmm? Nie. Paulo Futre. Bardzo długo był to cudownie grający, bardzo grywalny zawodnik. Myślę, że wciąż tak jest. No to tandem.
Nie. No to ostatnia paczka. To jest ta ostatnia paczka i to będzie znowu tandem. Będzie mniej więcej sto tysięcy, ja zaczynam od poziomu sto dziewięć, więc mniej więcej na tym poziomie skończymy. Dla widza ostatni złoty walkout, ale mimo wszystko zawodnik hiszpański z La Ligi to musi być w takim układzie nie kto inny jak Unai Simon. Do spółki z Ewą Pajor po raz chyba ósmy. Tak kończy się więc pierwszy odcinek projektu TOTY. Otworzyliśmy paczki za około sto tysięcy F C Points i udało się z nich trafić dwie karty TOTY w wersjach ikon. Jest to Ronald Koeman wymienny oraz Cafu w wersji niewymiennej. Czy uważacie, że to dobry drop? Czy uważacie, że to słaby drop? I jak w ogóle wam idzie tego pierwszego dnia? Napiszcie w komentarzach o swoich własnych doświadczeniach. My widzimy się w kolejnym materiale na kanale, a w drugim odcinku projektu TOTY już za dwa dni, kiedy do paczek trafią pomocnicy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o teraz. Trzymajcie się, pa pa!